Uważaj, Marysia. Odsuń się, czemu sanek nie zabierasz?
Dobra, dobra, ja będę ciągnął.
Idź tam bokiem, Marysia. Tam bokiem po śnieżku, tutaj się zjeżdża. Bokiem, Marysia, na bok. Nie tędy, Marysia! Bokiem mówię, chodź. Nie tędy, bo tu ludzie zjeżdżają. Tędy się wchodzi. Bokiem, proszę.
Chodź, Bartek, szybko, pojedziemy razem.
Marysia, tutaj chodź. Ale tutaj.
Ale tu się mogę oprócz ten, wiesz? Jadę.
Teraz sama będę.
No dobra, chodź.
Teraz będę sama jechała. Tata, jeszcze nie teraz.
No dobrze. Siadaj. Na środku.
Tak, jadę?
No. No, gotowa do startu?
Nie.
Jedziemy.
Jedziesz.
Chłopczyk niech ucieka.
Poczekaj. Czekaj, czekaj, już pomagam. Już, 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 poczekaj, poczekaj. Poczekaj, już pomagam. Się wiły. A. Proszę. Ciągaj.
I mi się sanek.
No.